To jest kanał Porozmawiajmy o skokach. Zakończył się właśnie konkurs drużyn mieszanych letniej Grand Prix w Czajkowskim. Wygrywa Norwegia przed Słowenią, Rosją, Japonią, Czechami, Japonią, Rumunią, U S A, Chinami i Kazachstanem. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs, te warunki były no w miarę znośne, zwłaszcza w drugiej serii. W pierwszej no Bresadola miał powiedzmy trochę z tyłu, Tichonowa miała bardzo mocno pod narty, Forfang półtora metra na sekundę, sto czterdzieści trzy i pół metra, Granerud podobnie, ale ogólnie no dało się to oglądać lepiej, mimo tego, że w drugiej serii niby warunki były w miarę równe, to jednak te przerwy, zwłaszcza na koniec, były dość długie, ale można powiedzieć, że na plus. Co prawda Chińczycy postanowili wykorzystać innowacyjną technikę wystawienia trzech skoczków łącznie do konkursu drużynowego. Było blisko powodzenia misji, czyli dostania się do drugiej serii, ale jednak nie wyszło i też Chińczycy nie wynaleźli przy okazji techniki bilokacji. Ale o tym później. Wygrywa Norwegia, Anna Odine Strøm, Johan André Forfang, Silje Opseth i Halvor Egner Granerud. Strøm spisała się bardzo dobrze, nie odstawała od Awakumowej, co pośrednio wynikało też z tego, że zwłaszcza w pierwszej serii Awwakumowa nie skoczyła na swoim najlepszym poziomie, a wnioskuję to po tym, jak prezentowała się w konkursie indywidualnym. Ale całościowo występ jej bardzo dobry. Forfang w pierwszej serii, no świetny skok i też fantastyczne warunki znowu do przysiadu, półtora metra bliżej niż dzień wcześniej, ale też skok bardzo daleki. W drugiej serii już warunki nieco słabsze, ale też zaraz za Bulą miał bardzo wysoki tor lotu, świetne przewyższenie i wydaje się, że złapał trochę lepsze czucie Forfang niż na obiekcie normalnym, bo na obiekcie normalnym miałem wrażenie, że się męczył, nie jestem w stanie tego opisać, jakby chodzi o technikalia, może za mało skakam tej skoczni, bo przecież skok w piątek, na którym miał upadek, to był pierwszy w ogóle skok na tej skoczni Forfanga. Opseth skakała też bardzo dobrze, no i Granerud w pierwszej serii miał szczęście do warunków drugiej, już nie do końca, ale i tak już on sam i pozostała trójka zapewniła taką przewagę, że mógł skoczyć i sto dziesięć metrów i byłaby wyraźna wygrana. Dalej Słowenia, Urša Bogataj, Lovro Koš, Ema Klinec, Cene Prevc. Bogataj na swoim poziomie znowu daleko, co prawda, zwłaszcza drugi skok no do przysiadu i telemark, chociaż i tak trzeba przyznać, że cały czas poprawia ten element lądowania, coraz dłuższe skoki, ląduje pewnym telemarkiem, nawet dzisiaj powyżej stu trzydziestu metrów była w stanie wylądować skok telemarkiem, a wcześniej to jej się nie zdarzało, żeby w ogóle zlecieć do punktu K i nie robić głębokiego przysiadu, to w poprzednim sezonie no sobie nie przypominam czegoś takiego. Chyba że w Hinzenbach był taki jeden skok, ale no nie jestem tego akurat pewien. Lovro Koš powiedzmy na miarę oczekiwań, chociaż drugi skok no taki nie za bardzo. Ema Klinec skakała na bardzo dobrym poziomie i w mojej opinii to, że w pierwszej serii ona i Tichonowa otrzymała porównywalne noty, to jest dla mnie no troszeczkę nieporozumienie, ale o tym przy skoku Tichonowej. I na koniec Cene Prevc. No kiedy są zawody indywidualne albo no czasami jeszcze drużynowe mężczyzn, to on po prostu się pali. I to od lat jest to powtarzane, grane, że świetne treningi, świetne kwalifikacje, przychodzi konkurs i cenę nagle o półkę niżej, jeśli chodzi o dyspozycję sportową, a miks zarówno w Rasznowie i tutaj skakał bardzo dobrze, był lepszy od Jewgenija Klimowa. Można tak powiedzieć, albo skakał porównywalnie, to zależy jak to zinterpretuje pomiary wiatromierzy, ale tutaj cenę no nie odstawał. Spodziewałem się, że tutaj ewentualnie Klimow może nadrobić i gdzieś tam namieszać w walce o drugie miejsce, ale jednak Cenę skakał dzisiaj bardzo dobrze. Dalej Rosja, Irina Awwakumowa, Michał Nazarow, Sofia Tichonowa i Jewgenij Klimow. Jeśli chodzi o Awwakumową, tak jak mówiłem wcześniej, pierwszy skok, no nie tak dobry, jak można było się spodziewać po Awakumowej. Raczej się spodziewałem powyżej stu trzydziestu metrów i to być może nawet zdecydowanie, a to było okolice punktu K. Drugi skok już dobry, Nazarow dwa dobre skoki, Tichonowa w pierwszej serii dobry skok i fantastyczne warunki. I w mojej opinii tutaj no nie może mieć takich samych not jak Klinec, bo Klinec robi pewny ładny telemark, a jej po prostu ręce uciekły w dół, troszeczkę się rozjechały te narty i szybko podniosła, to fakt, ale te zawodniczki nie powinny być tak samo ocenione. Co zmienia faktu, że ona się dzisiaj bardzo dobrze prezentowała w drugiej serii, no nie aż tak dobry skok, ale też nie zaliczyła jakiegoś niebywałego zjazdu, jeśli chodzi o jakość skoków i wiano punktowe, które wniosła do rywalizacji. No i Klimow no nie tak mocny jak na pierwszych treningach, ale cały czas na bardzo dobrym poziomie. Czwarte miejsce Japonia, tutaj skład jakiego jeszcze nigdy nie widziałem. Rika Sakurai, Rikuta Watanabe, Ringo Miyajima i Daiki Ito. Muszę przyznać, że zarówno Sakurai, jak i Miyajima, które są młodymi zawodniczkami, jeszcze przez jakiś czas juniorkami będą, no stanęły na wysokości zadania zdecydowanie. Bardzo dobre skoki w obydwu seriach. Jestem tutaj pod wrażeniem, że takie zawodniczki są mimo wszystko trzymane na ławie, chociaż w Japonii to jest tak, że starty poza granicami Japonii w zawodach niższej rangi zdarzają się raczej niezbyt często, a tutaj naprawdę dobry występ. Rikuta Watanabe też występ w porządku, no i Daiki Ito w pierwszej serii odległość nie za bardzo, w drugiej już wyraźnie przeskoczony Polaszek, ale dzisiaj Polaszek ani te skoki nie były jakieś rewelacyjne, ani też warunków jakichś genialnych nie miał przy swoich skokach. Dalej Czesi Indraczkowa, Karolina Indraczkowa, Czesmi Koziczek, Klara Ulrichowa i Wiktor Polaszek. Indraczkowa zwłaszcza w pierwszej serii stanęła na wysokości zadania, bardzo dobry skok. Koziszek na miarę możliwości. Mam wrażenie, że te pozycje w L G P mężczyzn troszeczkę zaciemniają obraz, tym bardziej, że wielu zawodników, którzy startowało w Szczuczyńsku, wystartowało w Pucharze Kontynentalnym w Bischofshofen i ani jeden nie zapunktował. Do tego Ulrichowa pierwszy skok może niewystarczający, jeśli patrzeć bardziej optymistycznie na możliwości Czechów. Drugi już w porządku, no i Polaszek, tak jak mówiłem, no, no dzisiaj nie dojeżdżał Polaszek i warunki przy jego skokach też nie do końca, chociaż też nie były to jakieś dramatyczne warunki, ale całościowo Polaszek poniżej oczekiwań. Dalej Włosi, Jessica Malsiner, Francesco Cecon, Lara Malsiner i Giovanni Bresadola.
Jessica, jak i Lara Malsiner na swoim poziomie. Jessica no to nie jest na ten moment jakiś wybitny poziom, taki, który pozwalałby regularnie punktować w Pucharze Świata czy nawet letniej Grand Prix. Lara o te powiedzmy półeczkę, nawet dwie półeczki wyżej. Francesco Cecon też skoki na miarę oczekiwań. No i Bresadola drugi skok dłuższy, nie powiem, że lepszy, bo wydaje mi się, że pierwszy skok też był dobry, tylko złapał chyba najgorsze warunki w całym konkursie, a na pewno najgorsze w całej pierwszej serii, jeśli chodzi o mix, więc nie biłbym w niego jakoś za pierwszą próbę. Dalej siódme miejsce Rumunia, Delia Anna Maria Folea, Andrei Feldoran, Daniela Haralambie i Daniel Andrei Kacina. Ogólnie rzecz biorąc występ powyżej oczekiwań. Tutaj fakt, że Haralambie startuje wśród pań troszeczkę nabiło punkty, chociaż tutaj bardziej Feldoran, bo jednak Haralambie, muszę przyznać, coraz mniej się wyróżnia w ten negatywny, znaczy pozytywny sposób na tle swoich rodaczek i tutaj Delia Anna Maria Folea no dała radę, przynajmniej w mojej opinii dała radę. Takie dość przyzwoite skoki. Feldoran też dał radę, też przyzwoite skoki, może nawet troszkę powyżej oczekiwań. Haralambie, no powiedzmy, że na miarę, ale raczej powiedzmy dolne granice tego pojęcia w jej przypadku. I Daniel Andrzej Kacina pierwszy skok, nieszczególnie udany, drugi już troszeczkę lepszy. U S A na ósmym miejscu Nina Lucy, Decker Dean, Annika Belshaw, Casey Larson. Jeśli chodzi o Nina Lucy, występ może nawet i poniżej oczekiwań, bo te skoki były bardzo krótkie. Decker Dean, no widać, że to nie jest forma z poprzedniego sezonu i nie tylko występ indywidualny był spowodowany tragicznymi warunkami, w których skakał względem reszty stawki, ale też po prostu Dean no, nie skacze jakoś szczególnie dobrze. Annika Belshaw, mogę powiedzieć to samo co o Ninie Lucy, no może troszeczkę lepiej i Casey Larson faktycznie wyróżnia się na tle swojej reprezentacji i dzięki niemu w ogóle była druga seria, bo Chiny, czyli Bing Dong, Kiwu Song i Xinyue Peng, jeszcze Xiaoyang Zhu miał startować, ale z pewnych powodów, czyli startowaniu w Bischofshofen, nie był w stanie się pojawić. W każdym razie Chińczycy prezentowali się dobrze, tutaj nie mam nic do zarzucenia, byli na szóstym miejscu z ogromną przewagą nad grupą walczącą o awans do drugiej serii, przynajmniej tak się wydawało. Ale już wiadomo, już przed konkursem no ta lista startowa taka dziwna, że i ma być w Bischofshofen i tutaj ma być Zhu i okazało się, że Zhu jednak skakał w Bischofshofen, jednak nie wynaleziono bilokacji i o trzy i cztery dziesiąte punktu zajęli dziewiąte miejsce, trzy i cztery dziesiąte punktu tylko za U S A, mimo jednego skoku więcej i można powiedzieć, że to pokazuje, że jednak Chińczycy robią ogromny progres. No i na dziesiątym miejscu Kazachstan, tutaj no praktycznie nic nie wyszło poza może skokiem Weroniki Szyszkiny, Walentina Strzeżnikowa, krótki skok, Muminow, no Powiedziałbym, że troszeczkę lepiej, ale też mocny wiatr pod narty, trochę bardziej płasko poprowadzone odbicie, ale cały czas no daleko od poziomu jego dobrego poziomu. Nie wspominając o Tkaczence, który tutaj nie startował. Weronika Szyszkina, tak jak mówiłem, jedyna zawodniczka tutaj z drużyny, która prezentowała się na przyzwoitym jak na razie poziomie. No i Daniel Wasiliew, no chyba dostał jakiś podmuch, albo po prostu ten skok był nieudany, jeśli chodzi o tego zawodnika. A przechodząc stricte do rywalizacji pań, wygrała Awwakumowa przed Bogataj, Opseth, Klinec, Brecl, Tichonową, Strem, Prokopiewą, Bierset i Rautionaho. Ogólnie rzecz biorąc, konkurs pań odbywał się w stabilnych warunkach. W pierwszej serii były odchyły dość momentami zauważalne, nie jakieś mega mocne, bo Konderla nie miała metra na sekundę z tyłu, a żadna zawodniczka nie miała chyba nawet pół metra na sekundę pod narty, ale już druga seria, no tam ciężko było się do czegokolwiek przyczepić, rozpiętość do maksymalnie siedem dziesiątych metra na sekundę, więc taki naprawdę przyjemny konkurs, tabelka dość odważnie ustawiona, dwudziesta pierwsza tylko dla trzech ostatnich zawodniczek pierwszej serii. Tabelka została obniżona do dziewiętnastej, w mojej opinii niesłusznie i to bardzo pomogło Awakumowej w zwycięstwie, bo jednak nie było wiatru pod narty podczas skoków ostatniej trójki, a chociażby Tichonowa miała trochę punktów odjętych, kilka, ale jednak miała. I nie dziwię się, że wtedy Bogataj nie dała rady dogonić Awakumowej w pierwszej serii, bo w drugiej serii Awwakumowa nie miała najwyższej noty, ale jednak Rosjanie na pewno zadowoleni, no bo jednak zwycięstwo na własnej ziemi na pewno wielka sprawa. W każdym razie Awwakumowa skakała dzisiaj bardzo dobrze, nie było spóźnionych skoków, po prostu bardzo dobre skoki. Przy okazji jeszcze miała trochę szczęścia właśnie dlatego, że nie trafiła na obniżoną belkę, tak jak chociażby Bogataj, co nie zmienia faktu, że Bogataj prowadzi zdecydowanie w letniej Grand Prix, no i wygrała już letniej Grand Prix, bo został tylko jeden konkurs, a ma dwieście sześćdziesiąt punktów przewagi nad Takanashi, która ma dwieście sześćdziesiąt punktów, więc no dominacja bardzo wyraźna, no i fakt, że przecież startuje we wszystkich konkursach, jednak powoduje, że tych punktów jest bardzo dużo. Trzecie miejsce Silje Opseth, skoki długie, ładnie lądowane, zresztą podobnie jak Ema Klinec. Kolejny bardzo dobry występ Słowenki, dalej Jerneja Brecl, pierwszy skok odrobinkę spóźniony, drugi już lepiej trafiony i od razu dłuższy, piąte miejsce. Szóste miejsce Sofia Tichonowa w pierwszej serii trafiła na jeden z najlepszych warunków i też miała lepszy skok niż ten drugi, chociaż ten drugi też nie był jakiś szczególnie zły, ale szóste miejsce też jest bardzo dobre. Siódme miejsce Anna Odin Strem, drugi skok bardzo przyzwoity, Prokopiewa dwa dobre skoki, zwłaszcza pierwszy skok był bardzo dobry, no i kolejny bardzo dobry występ. Dziewiąte miejsce Tiamniam Bierset, no ten drugi skok, no wyszedł Bierset, właściwie jedyny podczas tego lata, który faktycznie jej wyszedł, przynajmniej w seriach konkursowych. I dziesiąte miejsce Jenny Rautionaho, występ, pozycja troszeczkę słabsza niż dzień wcześniej, ale jednak wydaje się, że jakościowo te skoki bardzo dobre. Pierwszy skok bardzo mocno ciągnęła odległość i no późno złożyła się do telemarku i ten telemark nie był zbyt estetyczny, ale jednak odległość była bardzo dobra. W drugiej serii krótszy skok, ale całościowo pierwsza dziesiątka, znów kolejny solidny występ tej zawodniczki, znów jest wyraźnie lepszy od Julii Kykkänen.
Dalej poszczególne prezentacje, no to od Słowenek, od większości Słowenek zdecydowanie znowu odstawała Katra Komar. Ona miała ogromne problemy w pierwszej serii, te machało nią we wszystkie strony, no może nie tak, że ten układ miałby się rozlecieć nagle i miałaby zrobić salto w powietrzu, ale no wyglądał to momentami nawet rozpaczliwie i ledwo co dostała się do drugiej serii z dwudziestego dziewiątego miejsca. I ostatecznie miejsce dwudzieste piąte. Wczoraj nie było rewelacyjnie, a teraz jeszcze o półeczkę niżej, jeśli chodzi o notowania. czternaste miejsce Japonia. Haruka Iwasa, znowu bardzo przyzwoity występ. dwudzieste drugie miejsce Yuka Kobayashi, awans o cztery pozycje po serii pierwszej i Misaki Shikeno, tutaj wyraźny spadek aż o osiem pozycji z dwudziestej pierwszej na dwudziestą dziewiątą. No i Rosjanki tutaj znów bardzo dobre występy, wszystkie, które przebrnęły kwalifikacje, zapunktowały. Kustowa dwunasta po pierwszej, szesnasta po drugiej serii. No ten drugi skok już Kustowej nie był tak dobry, było to odbicie lekko spóźnione, do tego nierówne, prawa narta wyszła troszeczkę niżej, musiała to skorygować. No i też nie miała takich warunków, takiego szczęścia do warunków jak dzień wcześniej i przez to też niższa pozycja w klasyfikacji. dwudzieste pierwsze miejsce Anna Szpyniowa, też trochę słabiej niż dzień wcześniej, ale raczej nikt tutaj wielkich zarzutów do niej nie ma. Podobnie Maria Jakowlewa, dwudzieste trzecie miejsce, tym razem została dopuszczona do startu w kwalifikacjach i występ jak najbardziej na miarę oczekiwań. dwudzieste czwarte miejsce Irma Machinia, dziewiętnasta po pierwszej serii. No dzisiaj to zdecydowanie nie był dzień Machini. No przy takiej stawce można było oczekiwać, że będzie co najmniej dziesięć miejsc wyżej, ona w Pucharze Świata często zajmowała i wyższe pozycje. dwudzieste siódme miejsce Anastazja Subotina, najmłodsza ze startujących Rosjanek, oczywiście nie najmłodsza w całej stawce, bo chociażby Peng była młodsza, ale występ też w porządku, przebięte kwalifikacje dość pewnie i tutaj też występ no na miarę oczekiwań, skoro dostała się do drugiej serii, no to należy tak powiedzieć. dwudzieste ósme miejsce Ksenia Kabulkowa, mogło być chyba odrobinkę lepiej, ale też chyba tutaj nie należy narzekać. Reprezentacja Polski tutaj znów wyraźnie najlepsza Kinga Rajda, trzynaste miejsce, jedenaste po pierwszej serii, no dwa dobre skoki, nie było tego odwiedzenia narty tak wyraźnego w prawą stronę, chociaż też było w pewnym sensie, ale jednak całościowo wyglądało to w mojej opinii zadowalająco. dziewiętnaste miejsce Niko Konderla, no w pewnym sensie rehabilitacja za to, co miało miejsce dzień wcześniej, zwłaszcza w drugiej serii, odrobinkę awans w serii drugiej, a tak jak mówiłem, w pierwszej serii miała chyba najwięcej dodanych punktów w całej stawki, ale tak jak mówię, no to nie był taki konkurs jak dzień wcześniej, gdzie naprawdę tam belka jeździła góra, dół, góra, dół, tutaj poza końcówką pierwszej serii cały czas dwudziesta pierwsza belka startowa i przez to, że były stabilne warunki, ta belka była też dość odważnie ustawiona. To trzeba przyznać, przynajmniej w mojej opinii była dość odważnie ustawiona i nie punktowały trzydziesta piąta Anna Twardosz i trzydziesta ósma Joanna Schwab. I szeroko pojęta reszta świata, jedenasta Karolina Indraczkowa, bardzo dobry drugi skok, awans o pięć pozycji, bardzo udany konkurs. Klara Ulrichowa, może Troszeczkę mniej udane, ale piętnaste miejsce też można powiedzieć jest w porządku. dwunaste miejsce Bing Dong, dziesiąta po pierwszej serii też bardzo dobre skoki Xinrui Peng. No pierwszy skok nie do końca wyszedł, jeszcze lądowanie było takie, że ledwo dostała się do drugiej serii dwudziestego ósmego miejsca, ale już drugi skok długo prowadziła, ostatecznie awans o jedenaście pozycji i trzydzieste miejsce spośród punktujących Chinek Liang Yao Wang, trzydziesta czwarta Bairun Shao, trzydziesta szósta Xiao Tongni, osiemnasta Julia Kykkanen. Dwa przyzwoite skoki, dobrze lądowane, znów świetnie wygląda w powietrzu, bardzo rasowo można tak powiedzieć, ale no metrów nie ma i, i w zasadzie od kilku lat już raczej pozycja właśnie w trzeciej dziesiątce niż powiedzmy druga i pierwsza. Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać zimą, chociaż Lautoinako jest na ten moment wyraźnie lepsza od Kykkanen. dwudzieste miejsce Lara Malsiner, pierwszy skok no spóźniony. W drugiej serii troszeczkę lepiej poprawi-, poprawa o pięć pozycji. trzydziesta druga Jessica Malsiner znowu bez punktów. dwudzieste szóste miejsce Abigail Strate, no znowu ściąga ją w jej prawą stronę, ale to raczej można było się do tego przyzwyczaić, a że duża skocznia i względnie długi lot, no to jest to jeszcze bardziej wyraźne, nie jest to kwestia wyłącznie wiatru. trzydzieste trzecie miejsce Aleksandria Lutit i czterdzieste miejsce Natalii Eilers. Tym razem przebrnęła kwalifikacje, ale no pozycja zaledwie czterdziesta. trzydzieste pierwsze miejsce Weronika Szyszkina, skok w porządku, ale tutaj wystarczyło być może nieco więcej szczęścia, nieco wyższe noty i byłyby punkty dla Kazachstanu. trzydzieste siódme miejsce Daniela Haralambie, no można powiedzieć, że coraz bardziej zbliża się do swoich koleżanek, czy też raczej można powiedzieć, że reszta świata powolutku zaczyna odjeżdżać Danieli Haralambie, przynajmniej tak się wydaje po technice, jaką stosuje podczas skakania. I trzydzieste dziewiąte miejsce Logan Sankey. To samo co Eilers, było pewne zaskoczenie, że te dwa dni temu nie przebrnęła kwalifikacji, tym razem przebrnęła, ale znów występ, biorąc pod uwagę listę startową, niezadowalający. I na koniec Puchar Kontynentalny z Alpen Cupem. Wygrywa Puchar Kontynentalny Tschofenig przed Laniszkiem, Aigro-Fettnerem, Ostfoldem, Wohlgenanntem, Willumstadem razem z Fanemelem, który wraca do rywalizacji międzynarodowej, Miką Schwannem i Freitagiem. Jeśli chodzi o reprezentantów Polski, to jedenasty Klemens Murańka, który okrasił to miejsce rekordem skoczni sto czterdzieści osiem metrów. Dalej trzynasty Hula, dwudziesty trzeci Zniszczoł, dwudziesty siódmy Wolny, dwudziesty ósmy Wąsek i trzydziesty pierwszy Maciej Kot. No lepiej być może, ale znowu wszyscy reprezentanci Polski poza czołową dziesiątką. Ja wiem, jaka jest stawka, że tym razem Austriacy odpuścili reszcie świata i doszła w jakiś sposób do głosu, chociaż trzeba przyznać, że spośród wszystkich Austriaków tylko jeden raz nie punktował, a mianowicie w drugim konkursie Niklas Bachlinger.
W każdym razie Aigro doszedł do głosu po tym, jak skakał fenomenalnie w seriach nieocenianych i w pierwszych seriach konkursowych, no to w drugich nie za bardzo, zwłaszcza w pierwszym konkursie, gdzie wyleciał do drugiej dziesiątki. Tutaj wystarczyło to na miejsce trzecie. A jeśli ktoś by się zapytał, jak to u Austriaków wygląda w Alpen Cupie, to bardzo dobrze, dwa razy zajęli całe podium. Konkurs pierwszy mężczyzn wygrywa Maximilian Ortner, dalej Luis Obersteiner, André Fussenegger, Maxim Bartol, Marcel Striżniar, Franciszek Lejsek, Jonas Schuster, Michael Hofer-Zauner, Paul Justus Grundmann i Dominik Kulmitzer. Konkurs drugi Maximilian Ortner przed André Fusseneggerem, Luisem Obersteinerem, Jonasem Schusterem, Marcelem Striżniarem, Maximem Bartolem, Tajem Eckhartem, Xavierem Aignerem, Dominikiem Kulmitzerem i na dziesiątym miejscu Ben Bayer. Jeśli chodzi o rywalizację pań, to podam wyniki tylko pierwszego konkursu. Wyniki drugiego konkursu podam przy okazji następnego materiału. Wygrywa Nika Prevc przed Emily Toracą, Michelle Geber, Jerneją Repincz-Żupancic, Tają Bodlaj, Larą Logar, Pia Lilian Kybler, Vanessą Mucharic, Niką Wetrich i Jeriką Jesenko. To tyle. Do usłyszenia.